B B B, witam, witam ogólnie. Robię dla was recenzję netbooka. To nie jest laptop, tylko netbook. Czym się różni od netbooka do laptopa? Macie pytanie. Musicie odpowiedzieć na to sobie, tego typu. Fajny taki sprzęcior. Tu mam dziesiątkę, system operacyjny dziesiątka. Co o nim mam powiedzieć? Ja tam w ogóle nie gram w gry tego typu, bo to po prostu ja nie mam na to czasu, ale tak sobie posiedzieć po necie, czy tam coś zmontować, to jest przydatne. Zaraz wam pokażę, jakie ma wymagania. O, dziesiątka odpaliła się. Bardzo, bardzo ładna dziesiątka. No, tylko mi się nie podoba te kaflowe. To to, jak widzicie, zbytnio mi to nie rajcuje. Jak widzicie, to wszystko ma takie o. No co mam powiedzieć? W sprawie systemu operacyjnego nie jest, nie jest zły, nie jest taki, system operacyjny nie jest taki yy, zły. Wiadomo, że Microsoft już nie wydaje system, tylko modyfikuje system operacyjny tego typu. Kiedyś to był system operacyjny tak dziewięć, dziewięć pięć, dziewięć osiem, Millennium, później X P. To były systemy, a teraz są podsystemy tego typu. Dlatego tak mówię, no po prostu teraz to się tak zmieniło. O. Teraz, zaraz, zaraz, zaraz zobaczcie, dysk jest twardy, bardzo mały, ale to wystarczający dysk twardy. Ja mogę sobie sobie tu wymienić dysk twardy na większy tego typu. Wejdziemy sobie w, o, widzicie, procesor, jaki to ma. Zobaczcie sami. Wchodzimy sobie w menedżer zadań.
Ty, ty, ty. Hmm. To jest czterordzeniowy komputer. Nie komputer. Netbook. To jest, nie jest laptop, tylko netbook. Zaraz wam. O, widzicie? Wystarczający jest. Nie jest. Mi to nie chodzi o to, żeby e, grać czy coś tego typu. On jest dobry, nie jest, nie zamula ani nic. Tu ma wbudowany akumulator. Ten nie tak w, w laptopach są, zdejmuje się klapę i się wyjmuje baterię i się wyjmuje. Tutaj jest wbudowany w środku. Płynnie działa. Tylko mi się nie podoba właśnie to, całość. To jest kafelowe, to jest wzięte z systemu operacyjnego ósemki. Widzicie? I to mi się trochę nie podoba. Zbytnio. No ale co zrobić? Nic się nie zrobi. No śmiga ładnie. Bardzo ładnie. Nie jest zły. Na takie na takie właśnie pierdoły to można sobie śmigać. No, ładnie śmiga, widzicie? Nie zamula ani nic. Pytacie się widzowie i fani, czy żebym sobie pograł. Ja postaram się zainstalować na nim Ghostmastera i wam zrobię taką małą recenzję tej gry, tylko muszę zainstalować. A, jeszcze jest taka informacja dla was, że ten netbook nie ma zdrowo. Zaraz coś wam pokażę. Tylko musicie poczekać.
To jest właśnie przenośne na U S B, przenośne D V D. Sorry, sorry. Widzicie? To jest przenośne D V D, jak widzicie. To nie jest, nie jest złą rzeczą, ale fajne. Fajne to jest. To jest zawsze przydatne. Bardzo. Na przykład jak na, nie wiem, na coś wam nawali, no, na przykład w komputerze czy w laptopie D V D, to takie przenośne jest. Z kablem U S B-owskim. No widzicie? O, coś takiego. To jest bardzo przydatna rzecz. Zaraz wam pokażę. Ten, ten, ten. Zaraz wam pokażę, jak to działa. Bo już na tym operowałem, testowałem. Bardzo fajna rzecz tego typu. Poczekajcie. Widzicie? To jest tak przenośne. I to zawsze jest przydatne właśnie na takie właśnie instalowanie inne rzeczy. A ten netbook nie ma akurat cydronu wbudowanego. Musiałem dokupić coś takiego. Jak widzicie, to jest zawsze przydatne. I na razie to jest wszystko. Postaram się zaraz zainstalować yy, Ghostmastera i może dzisiaj jeszcze przed tym zdążę wam yy, zrobić recenzję tej gry. Tylko ja muszę najpierw zainstalować. Tak faktem, że ten dysk twardy jest malutki, tak jak pokazywałem wam, że on jest malutki, malutki, ale wystarczający na razie. Ja i tak będę dokupywał yy, dysk twardy, albo no w ogóle jeszcze tak myślę, żeby dysk zewnętrzny sobie kupić. Tego typu. Dysk zewnętrzny by się przydał, jeden terabajt lub większy jeszcze. Ale to z czasem, no, na spokojnie tego typu ogarnę, o, no macie jak coś. Fajna rzecz, nie jest zła. Tylko mi się nie podoba, tak jak mówię, te kaflowe, o, to, to, to mi się nie podoba. No, no co zrobić. No dobra, trzymajcie się, bęc.